Cześć, witam wszystkich, z tej strony sweex, jesteśmy w pierwszym audiologu na tym kanale. No i myślę, że to będzie ostatni audiolog, ponieważ już dawno nie wstawiałem filmików na ten kanał. A to dlatego, że zacząłem grę na nowym kanale i na starym już nie będzie żadnego filmiku. Nowy kanał nazywa się sweex Gaming. No i zacząłem tam nagrywać filmy około 2-1,5 tygodnia temu. Istnieją, to znaczy zamieszczone są tam już serie Minecrafta, Survival zwykły i także innych gier, takich jak na razie Sirius Sam, taka strzelanka, pewnie znacie. Opisuję także różne mody, tam macie mody, jakieś budowle, tak, bo gram na serwerze HCraft, takim survival. Macie tutaj trailer z niego na tym starym kanale, no ale zapraszam was wszystkich na ten nowy kanał. Tam możecie mnie subskrybować i komentować. Filmiki są fajniejsze, ciekawsze. No i zapraszam. I jeszcze taka druga sprawa, że na takie jubileuszowe subskrypcje, takie jak 100, 500 i 1000, mam zamiar zrobić konkurs. To znaczy będą po prostu konkursy do wygrania, będą gift kody do Minecrafta. No i to chyba tyle na dziś, co chciałem przekazać. Zapraszam na sweex Gaming. No i na razie.